Elektroniczny odświeżacz powietrza Merida L C D. W obudowie z tworzywa sztucznego z możliwością zastosowania obudowy ze stali nierdzewnej. W ofercie szeroka gama wkładów zapachowych. Każdy wkład zawiera trzy tysiące porcji intensywnego zapachu w sprayu. Odświeżacz montujemy na ścianie minimum dwieście centymetrów nad podłogą, z dala od kratek wentylacyjnych. Pełny efekt zapachowy z jednego urządzenia uzyskujemy w pomieszczeniach o kubaturze do stu siedemdziesięciu metrów sześciennych. Wbudowany w urządzeniu programator daje wiele możliwości ustawień parametrów, na przykład ustawienie aktualnej godziny oraz dnia tygodnia, możliwość wyboru godzin pracy urządzenia w ciągu doby, jak również możliwość ustawienia intensywności odświeżania, czyli ustawienia czasu między każdorazowym rozpyleniem zapachu od jednej do sześćdziesięciu minut. Istnieje również opcja wyłączenia odświeżania w poszczególne dni tygodnia, czyli w wybranych dniach odświeżacz może przechodzić w stan uśpienia i nie dozować zapachu. Opisy oraz skróty w programatorze oznaczone są w języku angielskim. Zamykany na kluczyk. Po otworzeniu dostęp do baterii. Widoczne emblematy podpowiadające, w którą stronę plus, w którą minus. Na górze widoczne przyciski programujące o następujących funkcjach. Włącz, wyłącz, programowanie, zatwierdź, akceptuj, reset, przesuń, przód, tył, góra, dół. Teraz wykonam przykładowe zaprogramowanie parametrów. Obecna godzina dziesiąta zero osiem, dzień tygodnia środa, dozowanie zapachu od siódmej pięćdziesiąt do szesnastej zero pięć, częstotliwość co dziesięć minut. Bez soboty i bez niedzieli. W te dni odświeżacz nie będzie pracował. Po włożeniu baterii na wyświetlaczu pojawia się godzina dwunasta zero zero w poniedziałek. Zmieniam parametry. Godzina dziesiąta zero osiem, środa, start siódma pięćdziesiąt, stop szesnasta zero pięć.
Częstotliwość co dziesięć minut. Dni tygodnia. Przechodzę na sobotę. Szybkie miganie oznacza wyłączenie. Niedziela. Kończę przyciskiem P i otrzymuję informację o ilości dni, jakie zostały do zużycia się wkładu. Przycisk P pomocny jest również do sprawdzenia ustawionych wcześniej parametrów. Czyli przechodzę po kolei. Godzina, dzień tygodnia, start, stop, częstotliwość, wyłączona sobota, niedziela, pozostałe dni. W trakcie programowania na monitorze może pojawić się trójkąt ostrzegawczy z wykrzyknikiem. Pojawia się on tylko w sytuacji, w której ustawiona ilość minut częstotliwości jest większa od ilości minut między rozpoczęciem a zakończeniem dozowania. Czyli jeśli ustawię na przykład start na godzinę ósmą zero zero, a stop na ósmą czterdzieści, to programator nie pozwoli mi ustawić częstotliwości powyżej czterdziestu minut. Uzupełnianie wkładu zapachowego. Pulsowanie diody w kolorze zielonym informuje o zużyciu się wkładu zapachowego. Lewy obrazek, pusta puszka, napis green. Wymiana wkładu zapachowego powinna odbywać się w kolejności jak na rysunku. Wyjmij puszkę, zresetuj, uzupełnij puszkę. Wyjmij, reset, uzupełnij. Aby poprawnie zresetować odświeżacz, należy wcisnąć przycisk reset, przez kilka sekund trzymać, aż dioda zapulsuje na zielono i na czerwono. Resetowanie przy wymianie wkładu jest konieczne, ponieważ od tej chwili odświeżacz odlicza trzy tysiące porcji zawartych we wkładzie. Pierwsze dwie porcje zapachu z nowego wkładu są najczęściej puste. Można użyć bocznego przycisku i sprawdzić, czy następuje poprawne dozowanie zapachu. Przycisku można również użyć przy obudowie zamkniętej. Na czas wymiany wkładu zapachowego lub na czas braku potrzeby odświeżania odświeżacz można wyłączyć. Należy jednak pamiętać, że po każdym włączeniu następuje czterokrotne zapulsowanie diody w kolorze czerwonym, co oznacza, że za chwilę nastąpi wyrzucenie z dyszy porcji zapachu.
Czyli czterokrotne mignięcie diody na czerwono jest ostrzeżeniem. Trzymaj twarz z dala od odświeżacza. Wymiana baterii. Regularne pulsowanie diody w kolorze czerwonym oznacza konieczność wymiany baterii. O tym samym informuje prawy obrazek, bateryjka, napis R E D. Jeżeli baterie są wyczerpane, a jest widoczna godzina na monitorze, to znaczy, że mimo zużycia się baterii jest jeszcze w nich pozostałość energii, która zasila programator, a wraz z nim ustawione wcześniej parametry. Jeśli czas wymiany baterii będzie krótszy niż około sześćdziesiąt sekund, to wszystkie ustawienia programatora zachowają się. Ale jeśli wyjmę zużyte baterie i nie uzupełnię nowych w ciągu około dwóch minut lub dłużej, to godzina zniknie, a parametry powrócą do ustawień fabrycznych.